Dzień dobry, witam Państwa w poradniku Automapy. W tym filmie nauczymy się, jak zmienić kolory interfejsu i kolory automapy w automapie na system Android. W pierwszej kolejności klikamy w automapie ikonę koła zębatego, czyli opcję, i pierwsza opcja, która jest tutaj dostępna, to tryb nocny. W ten sposób najłatwiej i najszybciej możemy zmienić kolory i interfejsu, i mapy. Przesunę teraz przesuwak w prawą stronę, zmieniły się kolory na tryb nocny. Po powrocie do widoku mapy proszę zwrócić uwagę, zarówno kolory mapy, jak i kolory interfejsu, czyli dolnej i górnej belki, zostały ustawione na ciemne. Jeżeli, proszę pamiętać, że ta funkcja jest włączona domyślnie, dzięki temu po zachodzie słońca w naszej okolicy automapa automatycznie przełączy kolory z dziennych na nocne. Możemy tę opcję oczywiście również wyłączyć tutaj samodzielnie, a w ustawieniach zmienić w automatyczne włączenie lub wyłączenie tej funkcji. To omówimy w kolejnych filmach. Przechodzę do ustawień kolorów interfejsu, klikamy ustawienia i tutaj trzecia od góry opcja to właśnie interfejs. Domyślnie jest standardowy, czyli taki jasny. Klikając po prawej stronie możemy zmienić na ciemny i teraz tło ustawień i tło każdego właściwie menu będzie ciemne, a także dolny pasek i górny pasek są ustawione właśnie jako ciemne. Pokażę teraz interfejs granatowy. Klikamy po prawej stronie granatowy albo klikając na nazwę opcji dostajemy wszystkie możliwości. Jak widać, jest opcja właśnie granatowego interfejsu, ciemnego i standardowego. Przejdźmy teraz do granatowego. Kolor granatowy, tak jak wcześniej, na dolnej belce i na górnej belce. Teraz przejdźmy do zmiany kolorów mapy. Jeszcze raz opcje, ustawienia i kolory w dzień. Z racji, że nagrywamy ten filmik przed zachodem słońca, będziemy zmieniać tylko kolory w dzień. Oczywiście możemy ustawić i kolory dzień, i kolory w nocy. Funkcje są takie same. Jak widać, jest sześć dostępnych warstw map, warstw kolorystycznych map. trzy na dzień, trzy na noc. Na dzień to jasna, dzienna i standardowa. Nocne kolory to ciemna mapa, nocna mapa albo noktowizyjna. Zmieńmy w takim razie na jasną. Wracam do mapy. Tak prezentują się kolory mapy jasnej. Teraz zmieniam na dzienną. Tak prezentują się kolory mapy dzienne. I ostatnia mapa, ostatnie kolory przewidziane na dzień to standardowa, czyli ta, którą widzieliśmy na początku. Tak się ona prezentuje. Teraz trzy zestawy kolorów na noc, chociaż oczywiście każdy może z nich korzystać również w nocy, również w dzień, jak Państwo wolą. Także pierwsza to ciemna. Prezentuje się w taki sposób.
Druga to nocna. Tak ona wygląda. I trzecia, noktowizyjna, to taki zestaw kolorów. To, jakie kolory wybiorą Państwo, oczywiście nie ma żadnego wpływu na korzystanie z funkcji automapy. Jest to kwestia estetyczna, no i oczywiście, oczywiście również użytkowa. Dzięki temu, tak jak mówiłem, łatwiej korzysta się z automapy w dzień, a również w nocy. Na tym kończymy ten filmik. Dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia.